Burczy Maria Konopnicka. O większego trudno słucha, jak był Stefek Burczymucha. Ja nikogo się nie boję, choćby niedźwiedź to dostaję. Wilki ja ich całą zgraję, pozabijam i pokroję. Te hieny te lamparty, to są dla mnie czyste żarty, A pantery i tygrysy na sztyk wezmę u swej spisy. Lew? Cóż lew jest, kociak duży, Naczytałem się podróży i znam tego jego mości, Co zły tylko kiedy pości. To jest tylko większa psina. Rysia mija zaś daleka, Nie lubię, gdy ktoś czeka. Komu Zechce? to dam radę, Zaraz na ocean jadę I nie będę stepkiem chyba, Jak nie chwycę wieloryba. I tak przez dzień Boży cały, Zuch nasz trąbi swe pochwały. Aż raz usnął gdzieś na sianie, Wtem się budzi niespodzianie patrzy, A tu jakieś zwierzę Do śniadania mu się bierze. Jak nie zeruje się na nogi, Jak nie wrzaśnie z wielkiej trwogi, Pędzi jakby harem ze smyczy. Tygrys, tato, tygrys! Krzyczy. Tygrys? Ojciec się zapyta. Ach! Gdzie ojciec, służba cała patrzą. A tu myszka mała. Polna myszka siedzi sobie i z łupkami serek skrobi.